Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj weszło w ogóle całkiem nowe tło i muzyka do gry. Jak widzicie, w tle latają takie jakby znaczki z Clash Royale. Został dodany też nowy skin do Mortisa, mianowicie Night Witch Mortis. Jego sobie dzisiaj kupimy, aczkolwiek nie podoba mi się jakoś za bardzo. W sensie Mortis był mężczyzną, teraz jest nagle kobietą. I jakoś to do niego nie pasuje. No ale jako że lubię grać w Clash Royale i na tej grze jakby zdobyłem większą tutaj publikę, to oczywiście tego skina sobie odblokowujemy. No i jest Night Witch Mortis, szczególnie że jest dość tani. No a Mortisem lubię sobie pograć. Wybieramy go i lecimy, słuchajcie, na bot drop, czyli na tryb Siege. Będę sobie zbierał tutaj te całe śrubki właśnie tymi jego dashami, czyli tymi szybkimi atakami, to te śrubki mogą naprawdę bardzo szybko się zbierać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Jeżeli też kupiliście tego skina, to oczywiście napiszcie. No i zaczynamy oczywiście. Nowa mapka jest. Teraz ten safe jest jakby no, trochę schowany. Czy mi się wydaje, czy ten Mortis... Wow, ale ma fajnie ten dash wygląda. Czy ta strzałka coś robi w ogóle? Ta tutaj po prawej? Właśnie nie wiem, chyba tylko dla ozdoby. No raczej nie przesuwa graczy w lewo. 1 do 1 i pierwszy robot za 20 sekund. W takim razie no tutaj już został jakby podniesiony ten... O, też fajnie będzie aktywować... A nie, zobaczcie, nim <laughs> jednak robią te... Wejdę sobie na to, poczekam i to mnie tak teleportuje jakby. No nie teleportuje, tylko po prostu wyrzuca. Więc ja teraz robię taką akcję i teraz robię tak, tak, tak. <laughs> Nikogo chyba nie zabiję, ale i tak fajnie to wygląda. Wow, czyli można się czegoś nauczyć. I robot idzie od nich niestety, z ich strony. Więc teraz trzeba... No jest taki błysk jakby, jak on atakuje. Albo się porusza ten Mortis. Okej. Ciekawe, czy jak... No Night Witch, jak wiemy, też produkuje batsy. W sensie nietoperze w Clash Royale. Więc on też pewnie... Ciekawe, czy jego ult został jakoś zmieniony. No teraz go wysłałem, nie wiem, w sumie nie zauważyłem różnicy. I zabiłem chyba dwóch, także dobrze, dobrze. No i zobaczcie, tylko 5% zeszło z naszego sejfu. Fajnie, że on jest tak właśnie schowany za taką ścianką. Okej, tutaj jest kolejna śrubka, ją sobie podniosę i chowam się już do mojego tutaj okręgu. Została oddana oczywiście. Oj, niestety. Teraz spróbuję, słuchajcie, zrobimy taką akcję, że zdaszuję sobie tutaj i jest remis, więc no właśnie, najlepiej było zdobyć jeszcze... Aha, znowu od nich będzie szedł robot, niestety.
Wchodzę teraz tu, to mnie wyrzuca. Pierwszy raz takie coś jest w ogóle w Brawl Stars. Taka mechanika, że postać zostaje wyrzucona jakby przez mapę. No dobra. Jak już tutaj nam to strzela? Nie wiem, czy lepiej zabijać graczy, znaczy zabijać. Próbować, starać się zabić. Okej, Bow padł. Czy tego robota? Dobra, ja też go wykończyłem. No Rico jeszcze mocno obił, a my jeszcze w ogóle nie zadaliśmy, no ale przez to, że żadnego robota nie wyprodukowaliśmy. Mamy tylko 4 śrubki na razie, więc w ogóle, <laughs> Jezu, jak to brzmi, że mamy 4 śrubki w jakiejś grze, no ale dobra. Szczególnie w Brawl Stars, gdzie tutaj w ogóle te śrubki no tak trochę nie pasują, no ale do tego trybu jak najbardziej. No i znowu przegrywamy 5 do 4. Ja kurde tutaj chyba ginę najczęściej. Ten Mortis się chyba nie sprawdza. Okej, teraz moje szybkie ataki się przydały i śrubka zostanie oddana do naszego tutaj sejfu. Dobra, teraz tutaj. No ale niestety oni wyprodukowali kolejnego. No i najprawdopodobniej tą rundę przegramy. Bo już jest 50%. No i ja zginąłem też. Kogo my mamy w teamie? No jeszcze jest tu Rico. No ale to już jest po sejfie. No już na 100% teraz. Dobra, niestety nie udało się. Fajnie wygląda w sumie ten skin w grze. Tylko no nie pasuje jak... O kurde, minus 8. No słabo, słabo, token doubler teraz zadziałał. Skąd w ogóle miałem gemy i tego token doublera, to będzie później. Wiecie co? Chyba pójdę sobie jednak na showdowna, tam jeszcze przetestuję na spokojnie już. No tam oczywiście stracę mniej pucharków, nawet jak przegram jako 10. Znaczy przegram jako... zginę jako pierwszy. No i dobra, mamy Mortisa. Pierwsza skrzynka. Zaraz zostanie zniszczona. No i elegancko tutaj mamy też Shelly. Fajnie jakby tutaj znaleźć jakiegoś Dynamike'a, jakoby można łatwo dość ubić. <laughs> Cały czas nie... O, dobra, teraz mnie trafiła. I za sobą jakby ten Mortis zostawia taki fioletowy jakiś... No nie wiem, co to do końca jest. Okej, zostawmy może ją. Ja się muszę uleczyć bardziej niż... No i niestety zginąłem jako szósty. Dobra, <laughs> nieważne. Zagram jeszcze raz na tym Siege'u nowym. No to akurat 0, ale tak chciałem sobie po prostu pograć trochę bardziej na luzie. No i teraz większe skupienie, no bo te śrubki trzeba zbierać jak najbardziej, jak najwięcej, żeby nie przegrywać cały czas. Okej, mają Spike'a, my Colta i El Primo. No dobra, zobaczymy. Może oczywiście to nie jest mapa pod Mortisa, ale zawsze warto go spróbować do różnych taktyk. No i dobra, ja teraz sobie wchodzę tu, zostaję wyrzucony.
Okej, zabiłem Colta, no dobra. I prawie zabiła mnie ta ich wieża, ale dobił mnie już Spike. 2-0 na razie jest w tych zebranych śrubkach. Już 2-1. No, zaraz może być 2-2. Słuchajcie, aktywuję tutaj te bomby, okej. Bo ja akurat sobie mogę szybko uciec, ale jakby wszedł właśnie El Primo, no to już nie byłoby tak fajnie. Wow, jak to fajnie wygląda, jak i tak, i lecą batsy teraz, elegancko, zobaczcie jaka akcja, to było coś naprawdę fajnego. No dawajcie, respcie się te śrubki, bo aha, teraz się chyba właśnie nie respią, bo idzie robot. I chyba jak idzie robot, to nie bardzo. Dobra, teraz tak, tutaj spróbuję na tych graczy w ogóle coś pograć, no bo robot to swoją drogą, ale trzeba też walczyć z przecież przeciwnikami tymi żywymi jakby. 2-2, dobra, tu kolejna śrubka zostanie zebrana. Wracam się do okręgu i tutaj mamy kolejną, ale Primo ją podniesie. Nie wiem tylko dlaczego on się wystrzelił. Oj, gdybym tego ulta odpalił, to Colt by zginął. No ale przeżył. No ale ja ulta cały czas mam. 5 do 3, no to jest najważniejsze. Tutaj kolejna będzie, ją sobie wezmę. I tutaj... O kurde, nie, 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 wypuściłem ją, ale ten Spike mnie spowolnił mocno. No dobra, level 6 robota. Udało się tutaj zbudować. Więc fajnie. No nie, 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 bo wieża zacznie we mnie strzelać. No właśnie, najpierw musi wejść robot. Tylko on zaraz zginie, zanim to on dojdzie. Oj, ja zginąłem też przez Colta. Dobra, El Primo też mocno obija safe, super. No i jak na razie prowadzimy 5%. Kolejna śrubka tu jest. Ja się wycofam. I kolejna. I okej, no na pewno już tej drugiej nie podniosę, więc zebrałem dwie. Więc elegancko. Colt odblokował swojego ulta. Kolejna podniesiona. Tam jeszcze Colt zebrał. Okej, ja już odesłałem swoją. Tutaj też jest. Też już podniósł. Więc ja się tutaj chowam. No i Spike zmarnował swoją umiejętność specjalną, także okej. I podnoszę jego śrubkę. Zobaczcie, Mortis tutaj naprawdę dobrze sobie radzi. 7. Aha, czekajcie, bo oni mają 10. Zostało im przecież chyba z poprzedniego jeszcze. No, ale my też już mamy 10, więc okej, oni wyprodukowali, więc teraz trzeba będzie się bronić. Po prostu. Okej, trochę go zatrzymałem, bo ten robot idzie na tą wieżę, no ale też po drodze przecież graczy bije, więc okej, już nie żyje. 19% zostało. Śrubka jest. Teraz się O nie, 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 nie. Tu jest kolejna.
Dobra, odesłana. Super. I teraz wystrzeliwuje się, ale ten Mortis fajnie leci. Dobra, udało się uciec. Śrubka odesłana jakby. Oj, bomby. Znaczy miny Boa. Zobaczcie, mamy 15. Teraz może się udać wygrać cały mecz, no bo wiadomo, że teraz my wyprodukujemy robota, a na 15 poziomie to jest już naprawdę, naprawdę mocny. Dobra, zostanę tutaj może. Niestety oni podnieśli. Dobra, level 15 udało się tutaj wyprodukować, więc idę teraz i może pomogę trochę drużynie. Robot już wszedł. Wszedł już, prawda? No wszedł, okej. Dobra, no to idziemy, idziemy. Oczywiście. Na bicie sejfu, no i udało się. Wieża zniszczona i jest wygrana, to najważniejsze. Plus 10. Więc w sumie na Mortisie na plus w tym odcinku. No i Night Witch dał trochę szczęścia. Dobra, ja się, słuchajcie, żegnam z wami. Chyba trzymajcie się do następnego odcinka i cześć.